Cześć!
Cześć!
Zapraszamy Was dzisiaj na haul. Będą sukienki ze Stradivariusa. Jedna z Was nam to zaproponowała i tam też zajrzałyśmy. Będą też sukienki z H M u.
Ale nie tylko sukienki, słuchajcie, bo jak widzicie, na mnie kombinezon.
Coś dla Edzi też jest. <laughs> I mamy też dla Was informację. Nie wiem, czy dobrą, czy złą, jak myślisz?
Zależy pewnie jak dla kogo, oczywiście dajcie znać, jaka to jest dla Was informacja, w sensie czy dobra, czy zła.
Mianowicie rozmnażamy się. <laughs> Będą teraz dwa kanały. Posłuchajcie, jednak organizacyjnie jest nam to ostatnio bardzo, bardzo ciężko <laughs> nagrywać, dlatego postanowiłyśmy stworzyć dwa nowe kanały. Jeden będzie Edzi, jeden będzie mój. Linki są w opisie, możecie sobie tam kliknąć i tam się będą od, może od, za tydzień gdzieś tak pojawiać nowe odcinki. Także jak nam się uda zgrać czasowo, to będą i wspólne właśnie na tych kanałach podzielone. No a jak nie, no to tyle, ile będziemy w stanie, tyle nagramy.
Tak, na naszym wspólnym to co będzie, a to y, na oddzielne zapraszamy, także zobaczycie, co mamy tam y, do przekazania.
Dla mnie sukienka z H M u, jak widzicie, dla mnie maxi do kostki, wykonana w stu procentach z bawełny, rozmiar S, ona kosztowała około sto trzydzieści złotych, ale wszystko będziecie mieć podlinkowane pod filmem, bo weszły teraz wyprzedaże i jest po prostu taniej. Już Wam pokazuję, jaki wzór, taki włączkę. Ta bawełna jest przyjemna, cienka, mam rozmiar S i uważam, że jest trochę za duża. Tutaj czuję bardzo dużo luzu. Także dla tych, które wolą takie opięte i przy ciele, to jednak myślę, że byłaby lepsza X S K.
Na mnie jest kombinezon ze Stradivariusa w rozmiarze M. Słuchajcie, on jest wykonany chyba w dziewięćdziesięciu czterech procentach z poliestru i sześciu procentach z elastanu. Na pewno bardzo duża, nie wiem czy dziewięćdziesiąt cztery czy dziewięćdziesiąt sześć, ale to poliester i elastan. Jest on przyjemny, powiem Wam, w miarę się nie elektryzuje, co uważam, że jest dosyć wysoki tutaj stan. No wiecie, dla może niższej dziewczyny, tak, tak przynajmniej ja mi się wydaje. Ma bardzo fajny tył, już Wam się obrócę, oczywiście mam biustonosz na sobie założony, więc tam tych paseczków prześwitujemy wszystko. <laughs> Ale ogólnie kolor jest bardzo ładny, podoba mi się ten kolor, podoba mi się fason. W ogóle lubię kombinezony, to tu będę czarować. Tadam, zamiana teraz na mnie sukienka, którą prezentowałam. Ja powiem Wam, że uważam, że troszkę jest na mnie za duża. Tak, no tutaj troszkę tak, nie? A tutaj już nie, tutaj już nie przytyję, <laughs> także...
Już też jest lepiej.
Ale sukieneczka prezentuje się, tak?
A na mnie kombinezon. Jak widzicie, na mnie jest już nieco dłuższy, bo sięga prawie do kostki. Jeżeli chodzi o rozmiar, to uważam, że jest dobry. Tutaj Wam pokażę z tyłu.
No i fajnie w nim wyglądasz.
Jest całkiem nośny. Myślę, że też taki kolor twarzowy dla większości osób, bo i Edzia fajnie wyglądała i tutaj czuję się w nim całkiem komfortowo, więc jest spoko.
Ładny kolor, ten czerwień taka fajna.
Tylko nie na trzydzieści sześć stopni.
Kolejna zmiana, sukienka ze Stradivarius, sukienka ze Stradivariusa w rozmiarze M. Słuchajcie, ma świetny skład, bawełna, wiskoza, len i to od razu czuć, od razu faktycznie to jest, no po prostu to, to, to idzie wszystko po organoleptycznie sprawdzić. Co Wam powiem, kolorystycznie jest bardzo fajna, jest ona z gumeczką z tyłu tutaj, na ramionczkach, troszkę ciężko przechodzi przez górę, tak wiecie. Natomiast no wydaje mi się, że jest dobra. Mimo że tak ciężej troszkę przechodzi, ale przejdzie.
Ładna jest.
No ładna, ładna, ładna długość.
Mi się podoba.
Ładna długość. <laughs>
Na mnie teraz coś czarnego, wykonana sukienka w stu procentach z wiskozy. Mam na sobie rozmiar M. Ona tutaj ma takie jakby gorsetowe zapięcie, nie wiem czy zobaczycie, ale na stronie to dobrze widać, że jest tutaj a la gorset. Dopasowana, uważam, że rozmiar M jest dobry, trochę mi tu stanika wystaje. Musiałby być taki bardziej wycięty chyba. Natomiast rozmiar jest dobry, ona nie jest zapinana, tylko wciągana i ceny, ceny, rozmiary będą jeszcze dodatkowo na dole.
Zamiana.
Zmiana.
Zamiana na, na czarną, na moje ulubiony kolor prawie, że czarny, słuchajcie, tak lubię czarny kolor i ym, fajna, fajna sukienka. Jedyne, co bym się mogła przyczepić, że nie wiem, czy oni to celowo robią, już zawsze to zauważyłam, że wiecie, te, ym, tu nie ma fiszbin, ale jest przeszycie i te przeszycie wychodzi tak mi w pięć dziesięć, jeśli chodzi o piersi.
Miseczki.
Nie wiem, o co to chodzi, ale sukieneczka prezentuje się tak. Nie wiem, czy już nie zbaczam z kursu.
<laughs> Uciekasz za kadr. Ja mam sukienkę, którą miała Edzia. Na ramionczkach one są z tyłu regulowane, więc możecie sobie podregulować. To niech Was nie zmyli, bo po prostu tak się opaliłam, że ramionczka są, pomimo tego, że ich nie ma. Uważam, że rozmiar jest dobry, ta M K. Jak na mój wzrost metr sześćdziesiąt m, to jest to takie siedem ósmych, także nawet taka długość dla mnie akceptowalna. I co dla mnie jest bardzo ważne, talia wypada tam, gdzie powinna. Jestem z tego bardzo zadowolona. No i z tego, że jest regulacja ramionczek, bo jak jesteście wyższe czy niższe, no to możecie tam popracować, a tutaj już wiecie co, na długości to się nic tam nie odsłoni, więc można podnosić sukienki. Na mnie wersja bardziej imprezowa, rozmiar X L, dlatego że Stradivarius, powiem Wam szczerze, tą rozmiarówkę ma taką dosyć nierówną i mam wrażenie, że na osoby chyba innych gabarytów niż moje. Natomiast mam tutaj X L i jest to dobry rozmiar, chociaż mogłabym L jeszcze spróbować przymierzyć, aczkolwiek nie wiem, czy biust by nie wypadł słabo. Jest wykonana w stu procentach z poliestru, także dla mnie to jest taka bardziej na wieczorne wyjście sukienka. Jak widzicie, dosyć krótka, zapinana z tyłu na zamek, Takiego marszczonego materiału. I powiem Wam szczerze, że całkiem fajna. Myślę, że można ją fajnie wystylizować, dorzucić jakiś pasek, dorzucić jakąś kurteczkę, czy, czy narzutkę, do tego jakieś takie fajniejsze buty i można poszaleć. Więc jestem nawet zaszokowana, że jest niezła, a teraz na wyprzedażach na pewno też i niedroga.
Dla mnie teraz sukienka ze Stradivariusa w rozmiarze L. Jest to sukienka wykonana z wiskozy i z poliamidu. Jest ona, słuchajcie, no śmiesznie, bo tak pod szyję troszeczkę tutaj z, z, no, uszyta. Natomiast plecy są gołe na krzyż. Rozcięcie jest. Powiem Wam, że jest bardzo wygodna, tylko że co ma, że jeżeli nie lubicie, jakiś tam brzuszek Wam gdzieś wystaje, czy jakaś fałdeczka, no to jednak w niej będzie widać, bo jest L-ka, ale widzicie, że to jest tak obcisłe, że, że po prostu wszystko widać, nawet mój brzuch widać, także widać. Ale kolor mi się podoba. Teraz dla mnie sukienka, której zdecydowanie mówię nie. Jest za duża, w ogóle no, nie.
Ale miseczka jest w dobrym miejscu.
No, ale dla samej miseczki tutaj na pewno bym zostawiła. Nie, nie, za duża jest i coś mi nie leży. Materiał ma bardzo fajny i tego jestem, to mogę Wam powiedzieć, że fajny, ale dla mnie nie.
A na mnie teraz habrowa sukienka. Bardzo dużo ubrań habrowych widzę teraz w sklepach, także jest to na pewno kolor bardzo modny. Jak widzicie, ta, <laughs> no właśnie, wszyscy koszą trawniki.
Na łąkach tych habrów mniej.
Także widzicie tutaj y, taki prosty dekolt z tyłu. Już Wam Edzia zresztą pokazywała. I uważam, że ten rozmiar jest dobry. Uważam, że mniejszy rozmiar byłby zbyt opięty, a większy mógłby wisieć tutaj w okolicach talii, czego nie lubię. Także jeżeli lubicie tego kroju sukienki, to myślę, że jak najbardziej, bo ja też i takie mam w swojej szafie.
Mam na sobie sukienkę z H and M rozmiar trzydzieści sześć. Słuchajcie, to jest sukienka z podszewką. Podszewka jest wykonana z bawełny, natomiast ta, ta wierzchnia warstwa jest wykonana z wiskozy i poliamidu. Yy, przebija. Przebija, przebija, przebija. I jeszcze raz przebija. Bardzo ładnie leży, ma tutaj fajnie, że ma ten zameczek tutaj jest rozpinany do pewnego momentu, bo łatwiej przez to przechodzi. I już Wam wskazuję, jak ona wygląda. Yy, ogólnie jest fajna, no tylko minusik yy, za przebijanie. Ja też.
To dosyć duże.
No.
<laughs> Ja tu z lustra widzę kątem.
Też. Ja też właśnie.
Na mnie coś, co nie przebijam <laughs> ze Stradivariusa.
Ale jest podcięte.
Za to ma dziurę tu, tu, to tam. Mam na sobie rozmiar L. Jest to dobry rozmiar, sto procent, nie, dziewięćdziesiąt cztery procent poliestru, reszta elastan. Także gorąco jest strasznie. Jeżeli chodzi o długość przy metrze sześćdziesięciu, to przy płaskim obuwiu będzie się włóczyć po ziemi, więc trzeba byłoby skracać. Już Wam pokazuję, jak tutaj wypada. Jego się wiąże z tyłu. O, nie wiem, czy coś widać.
Jak widzicie, wycięcie tu, wycięcie tam, ale tak jak teraz częściej bywam wśród ludzi gdzieś tam na mieście, to widzę, że rzeczywiście ta moda się przyjęła i dziewczyny, chociaż młodsze ode mnie, chodzą <laughs> tak powycinane i w ogóle. Także no, na pewno na upały spoko, tylko no, nie z tym poliestrem, więc raczej kreacja dla mnie wieczorna.
Zamiana na mnie teraz kombinezon, który Monia już prezentowała. Ja Wam powiem, że on jest za duży. Na to musicie zwrócić uwagę, że po prostu tu, no nie fajnie wygląda, jak to zjeżdża, no bo albo to jest, wiecie co, dla, no nie wiem, nie dla mnie na pewno, nie. Za szeroko tutaj jest, w ogóle źle się w tym czuję taka, nie wiem.
Nie twój gust po prostu.
W ogóle nie.
Natomiast na mnie sukienka z H M u. Uważam, że rozmiar jest dobry. Mam na sobie cielistą bieliznę i przy cielistej bieliźnie tak bardzo nie przebija. Także całkiem spoko. No to tutaj nie patrzmy w te rejony, <laughs> bo coś tam jednak przebija. Ale nie jakoś bardzo. <laughs> Także wiecie, kwestia pewnie opalenizny. Natomiast sama w sobie sukienka mi się podoba. Ten materiał jest bardzo, bardzo przyjemny i zwiewny. No tu mamy trochę gorąco, więc... <laughs> No, ale poza tym jest fajna. Sukienki.
Sukienki, sukienka z H M u w rozmiarze chyba M tam była, nie? Czy S?
E, S K albo M K, poczekaj, zaraz zerkniemy.
Sprawdzisz, bo jest to sukienka.
A, bo nie ma tej, wiecie czego, metki.
No jest tylko taki ten. Ona jest S K, no właśnie, no to jest S-czka, słuchajcie, ona jest wykonana z wiskozy, z poliamidu.
S K.
Jest to sukienka, no szeroka taka, powiem Wam, że dosyć szeroka, taka cięższa i z taką, takim przeszyciem z przodu i z tyłu.
Jak na S K.
Dosyć długa, sama w sobie pewnie nie jest zbyt atrakcyjna, ale myślę, że fajnie można byłoby ją mocno podkręcić różnymi dodatkami i innymi rzeczami i mogłaby przejść fajnie. Tak, przeszłaby fajnie. Widzicie, ostatnim rzutem patrzę, czy przejdzie fajnie. Przejdzie.
Daję radę. <laughs> Na mnie macie teraz sukienkę również z H M u w rozmiarze S i tutaj jest pięćdziesiąt pięć procent lnu i reszta bawełny, a podszewka jest wykonana z bawełny, bo ona ma podszewkę po całości. Także tutaj jest tego materiału całkiem sporo. To jest ten fioletowy kolor taki teraz modny. Sprawdzę jeszcze tak, ramionczka z tyłu są regulowane, z tyłu jest guma, zakładacie ją po prostu przez głowę albo jak przyciśniecie to dołem, bo nie ma nigdzie zamka. Natomiast uważam, że rozmiar jest dobry, odcięcie jest tam, gdzie powinno. Przy moim wzroście, no to takie siedem ósmych, zawór trochę zakrawające na trzy czwarte. No dużo materiału, zastanawiam się, czy nie za gorąco po prostu w aż takim zestawie, chyba że gdzieś na wieczór, ale len i bawełna, więc mega na plus.
Zamiana. Tylko że u mnie się pojawił pasek, który był na wyprzedaży, jakiś wegański, rozmiar S. <laughs> Serio? Piszę wegan. Kosztował około trzydziestu do czterdziestu złotych. Także jak dla mnie z tą sukienką spoko, ale kompletnie nie umiem go zapiąć, więc no nie wiem. Tutaj macie taką sprzączkę, sznureczek, przekładacie i, i nie działa.
Musieliście sznurkiem, liną związać, nie?
Także pasek mnie pokonał. O, może tak ma być? O. Jeżeli chodzi o samą sukienkę, to uważam, że rozmiar jest dobry, aczkolwiek dla mnie bez paska kompletnie na nie, bo lubię mieć podkreśloną talię i cokolwiek w tej talii musi być, cokolwiek, i to jest to cokolwiek, które mi pasuje.
A teraz na mnie sukienka, która jest, powiem Wam, bardzo mocna, jest dużo materiału, bo ona ma i podszewkę, i ten materiał yy, na sobie. Yy, ja dla siebie, dla tej sukienki mówię nie, stanowczo nie, bo ja źle wyglądam w takich fasonach, ja o tym wiem. Ja Wam mierzę to dla Was, żebyście widziały, bo może Wy tak lubicie sukienki, lubicie się w tym, dobrze się w tym czujecie po prostu. Yy, ona jest fajna, materiałowo jest niezła, nie przebija, bo widzicie, mam czarną bieliznę i tego nie widać. Natomiast yy, bo jest taka po prostu przez to, że jest taka ciężka, no znaczy ciężka w sensie, wiecie, ten materiał, jedna podszewka, podszewka, Boże, no, yy, warstwa, później ta, ten materiał jest sam sobie bardzo gruby.
<laughs> Warstwa.
Pierwszy raz się spotykam, powiem Wam, żeby ten, ten materiał był taki mocny, gruby, no także to jest ok.
I do tego podszewka, nie? Na bogato.
Yy, no już Wam pokazuję, tutaj mam gumeczka z tyłu. Rozmiar uważam, że ok, natomiast dla mnie fason mówię nie. I kolejne sukieneczki. Na mnie sukienka, sukienka z H M-u w rozmiarze S. Jest ona wykonana w stu procentach z bawełny i powiem Wam, że jest fajna ta bawełna, jest cieniutka, taką jaką ja lubię. Tej sukience mówię, na, mówię tak, <laughs> fajna jest, słuchajcie, bo y, można ją, wiecie, tak, możecie sobie tak nosić, tak nosić, y, tu podciągnąć, wiecie co, bo mnie to ogranicza trochę, mój biustonosz, który <laughs> ściągam, tutaj normalnie to przychodzi, tylko wiecie, ciągam inne rzeczy i już Wam pokazuję się, jak ona wygląda.
Bardzo ładnie mi się podoba.
Ładna jest, ładna, ładna, fajna. Powiem Wam, bardzo mi się kojarzy z takim, wiecie, letnim lookiem na wakacjach.
Takie greckie wakacje.
Tak, na Santorini, o, tak, Santorini.
Ja tutaj mam coś mniej Santorini. <laughs>
Tutaj wiecie, nie, tutaj jest Hiszpania jakieś, wiesz. <laughs> Chociaż nie, właśnie.
To jest dziurawiec. <laughs> Ze Stradivariusa, rozmiar L, sto procent bawełny. Także sukienka sama w sobie wygodna, ale ta bawełna dosyć szeleści. Uważam, że rozmiar L, tak, odtąd w dół jest ok, a tutaj jest za duża po prostu.
Także zostaje mi miejsce na jakiś zapas z tyłu albo z przodu. <laughs> Coś mogę przechowywać. Bufiasterek, rękawki, dekolt zakładany, ale ten dekolt się nie rozjeżdża, więc to jest wielce na plus. Niestety, ale mam pecha do <laughs> rozjeżdżających się dekoltów. Z tyłu jest dodatkowo wiązana, także to wiązanie nie jest odczepiane, ono tutaj musi być. Kawałek gumy. I tak się prezentuje, nie ma kieszeni.
Zamiana, powiem Wam, że ta <laughs> sukienka obwiązałam się dwa razy, tu mi spada. W ogóle te modele nie są dla mnie. Nie, bo wiecie co, nie jestem, po prostu jestem szczupła tu <laughs> w talii i po prostu te rzeczy dla mnie yy, nie wyglądają tak, jak powinny wyglądać. No.
Także tak, te wykrojone rzeczy to nie dla nas, nie?
Także, także tak, no. To nie moja bajka.
<laughs> Ale próbujemy, bo może się akurat coś znajdzie, słuchajcie. Natomiast jeżeli chodzi o niebieską sukienkę z H M u, to jestem nią oczarowana. Jest naprawdę bardzo ładna, ma fajny skład, kosztowała pewnie około sto pięćdziesiąt złotych, bo na H M też ruszyły już wyprzedaże, więc sprawdźcie sobie koniecznie. Mi się wydaje, że oni ten wzór już mieli w zeszłym roku albo dwa lata temu. Ona tutaj ma ściągacze. Raz, dwa, ale nie robi się efekt bombki, co mi się bardzo podoba i wyglądają bardzo ładnie. Schowamy tutaj moje opalone ramionczka, także możecie ją nosić też na różne sposoby. Uważam, że jest bardzo ładna i skoro i na Edzi figurze ok, i u mnie ok, to jest naprawdę całkiem uniwersalna. Na mnie teraz sukienka ze Stradi-, ze Stradivariusa, <laughs> trudna nazwa. Mam rozmiar L, jest wykonana w stu procentach z wiskozy. To jest taka cieniutka wiskoza, bardzo przyjemna. Już Wam pokazuję, jak wygląda. Tutaj mamy wiązane ramionczka, co bardzo lubię, bo też można sobie regulować. Jeżeli chodzi o miseczki, to tak jak mówiła Edzia, że wychodzą w ogóle nie w pięć, nie w dziesięć i tutaj też tak jest. <laughs> Także ta nie jest wyjątkiem. Natomiast z tyłu ma ściągacz, zakładacie ją tak przez głowę i ta wiskoza jest bardzo przyjemna. Także ta sukienka jest całkiem, całkiem na plus. Mam na sobie nie sukienkę, ale prochowiec w rozmiarze L, kosztował dwieście złotych, jest wykonany z poliestru. Szukam po prostu prochowca, który byłby oversize'owy, dlatego wzięłam L-kę, żeby na pewno tego materiału było więcej, bo chciałam się, już Wam pokazuję, związać, żeby utworzyć taką objętość, co mi się ostatnio po prostu podoba. Mam prochowiec, bardzo fajny, ale jest dopasowany, więc jest też ze sztywnego materiału, więc nie zrobimy tam takiego myku. Uważam, że jest całkiem niezły. Tutaj rękawki możecie sobie właśnie podciągnąć, jak widzicie mam podciągnięte.
I powiem Wam szczerze, że myślę nad nim, tylko to jest taki cieniutki prochowiec, więc raczej na cieplejsze dni albo się dobrze pod niego ubrać, żeby zarzucić go jako po prostu kurtkę przeciwdeszczową. Całkiem mi się podoba, będę myśleć, bo zamówiłam też inne i zobaczymy, który będzie najlepszy.
I co sądzicie o dzisiejszych wyborach, które wybrałyśmy? Co Wam najbardziej przypadło do gustu? Dajcie znać w komentarzach. Jesteśmy ciekawi, co myślicie na ten temat.
Tak, i piszcie też, czy zaglądacie do Stradivariusa, bo mi się on tak kojarzy bardziej z młodzieżowymi ubraniami i dawno tam nie zaglądałam, aczkolwiek mają niektóre fasony bardzo fajne.
Do zobaczenia w kolejnych filmikach, ale teraz pamiętajcie, na naszych oddzielnych kanałach. Do zobaczenia, na razie, cześć!
Pa!